Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z recenzowania napojów. Dzisiaj napojem recenzowanym będzie Oshee Protekcja, e, właśnie do wzmocnienia naszej odporności, a odporność e, zwiększymy smakiem mięta, limonka, cytryna. Więc to są trzy smaki, które mi odpowiadają. Limonkę lubię, cytrynę lubię, a mięta to jest w ogóle coś, co w każdym napoju pasuje, także uwaga, otwieramy i testujemy. Here we, here we go. Mm. Przyjemny cytrusowy spo, e, smak, posmak. Smak ok. I czuć miętę. Także napój ten zasługuje, moi drodzy, na dosyć y, dużą notę osiem na dziesięć. Um, mi smakuje. Fajny posmak zostawia, także jeżeli lubicie oglądać u mnie serię Zmiażdżone Testowanie, jest to seria, w której testujemy napoje, energetyki, może w przyszłości też, też coś do jedzenia, ale nie wiem, zobaczy się. Jeżeli właśnie, moi drodzy, lubicie, lubicie oglądać u mnie, u mnie tę serię, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Zapraszam, zapraszam was także do subskrypcji kanału wraz, wraz z dzwoneczkiem. Możecie też udostępnić, udostępnić ten film znajomym. Może znajomi akurat y, myślą na, nad napojem, który chcieliby sobie kupić i na przykład y, ta, to testowanie im coś podpowie, no to możecie oczywiście im, moi drodzy, podesłać właśnie ten film. Może im się akurat spodoba seria. Także zapraszam was na, pop na poprzednim filmie, na, na, na następne, do, do następnego, na razie cześć, hej hej. I subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawiacie koniecznie łapeczki w górę, bo łapeczki w górę, moi drodzy, poprawiają moj, e, mi, e, mojemu kanałowi zasięgi, zasięgi, także elo.